Hej, cześć, witajcie na kanale Młody Filmowiec. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, przedstawię wam, jak zwał, tak zwał, jak montować filmy jak Friz. Oczywiście drugi taki filmik na moim kanale, bo pierwszy filmik naprawdę już na chwilę obecną chyba ma siedem tysięcy wyświetleń, co jest w ogóle ta liczba pff, wielka. Słuchajcie, <laughs> w tym filmie pokażę wam, jak zrobić właśnie takie efekty.
Ale się jaram, jaram się serio na maksa. To będzie mocne. Ponad osiemnaście lat i kupi rzeczy na Ekipa Donosi w ciągu dwudziestu czterech godzin może wziąć udział, a wy subskrybujcie kanał. Czerwony przycisk jest na rzutce i zaraz wyląduje na mapie. Uwaga.
A, a, szalony mi, takie, taka klimatyzacja.
Patrz te spodenki, chłopie, patrz te spodenki.
A nie, Michael Jordan, Jordan.
Jaki w ogóle świat jest piękny, że matka natura stworzyła takie, taką gałązkę, która tak się ukształtowała.
To jest czerwone, nie? Kosza? Ale jak się dowiedziałem, że nigdy nie będę dobry, bo jestem za niski, to się obraziłem na tą dyscyplinę sportową. Są tutaj, są też takie fajne, funkcyjne zadania różne.
Przejrzałem właśnie sobie niektóre filmy Friza od początku do końca i właśnie takie efekciki sobie znalazłem, które mogą was ciekawić, mogą was ciekawić, jak to wykonać, a sposób tej realizacji, że tak to nazwę, jest naprawdę banalnie prosty, a efekt myślę, że naprawdę bardzo fajny. Także na początku, jeżeli jesteś tutaj nowy, zachęcam Cię do zostawienia takiej łapeczki w górę, subskrypcji na moim kanale, ja się naprawdę e, bardzo cieszę, bo to daje mi dłuższą, większą, większą po prostu motywację do dalszych takich właśnie poradników. I ogólnie chciałbym was poinformować, że to już jest ostatni filmik na tym kanale pod tą nazwą oczywiście, bo planuję zmienić po prostu nazwę tego kanału na moje po prostu imię i nazwisko, bo ten młody filmowiec to trochę taki cringe. Także ja już nie przedłużam, bo na pewno chcecie się tego nauczyć i nie macie dużo czasu, a pewnie filmik też będzie długi. Także zasuwamy do komputerka i lecimy! Ok, znajdujemy się w Adobe Premiere Pro i w tym programie właśnie będziemy e, robić te wszystkie efekty. No i tak, po pierwsze potrzebujemy jakiegoś nagrania, ja sobie tutaj właśnie takie nagrania odwaliłem. E, oczywiście robimy efekt, który właśnie wygląda tak.
Ale się jaram, jaram się serio na maksa. To będzie mocne.
Do tego potrzebujemy po prostu nagrania oraz takie, taki efekcik na green, na green screenie, e, który będzie podany w opisie. Dobra, co teraz? No to jest banalnie proste, jak wam mówiłem na początku. Wchodzimy sobie w Effects, oczywiście tutaj sobie przenosimy ładnie e, naszą warstwę, to, to, to całe nagranie oczywiście. Pod tym, pod tą warstwą musi być nag-, e, na, e, nasze nagranie po prostu. No i teraz tak, wchodzimy w Effects, piszemy K, I, N, G, Keying i zazwyczaj biorę sobie Ultra. Są tu różne, ale ja już się przyzwyczaiłem do tej funkcji Ultra. Przenosimy sobie ją tutaj na tą warstwę właśnie e, od tego efektu. Tu mamy właśnie taki, mm, no nie wiem, pobieracz kolorów, nie wiem jak to nazwać. Klikamy sobie, no i zobaczcie, już mamy.
Mniej więcej <laughs> fajnie to zrobione, ale oczywiście możemy to sobie mm, zrobić tak, aby po prostu e, obraz podążał za naszą głową, aby nasza głowa była cały czas e, w jednym miejscu. Co teraz? Co właśnie po prostu trzeba wykonać, żeby takie coś było? Po prostu najpierw, nie wiem, dajmy sobie na przykład skalę sto dwadzieścia, no dobra, może sto czterdzieści, dobra, sto pięćdziesiąt. E, przenosimy sobie ten, ten kursorek, który na sam początek. Ważne, żebyśmy tutaj na tym to robili, nie na tym, tylko na tym. No i dobra, tutaj sobie w pozycji musimy to ładnie, mm, pięknie sobie wyśrodkować. Klikamy sobie te tutaj, e, ten, mm, nie wiem, stoperek, klikamy następnie tutaj, klikamy tutaj, klik, na klawiaturze trzymamy shifta, no i strzałka w prawo, strzałka w prawo. Tu musimy e, sobie albo tym tutaj, albo tutaj tym ruszać ekranem, mm, aby ta nasza twarz była na środku, aby ta nasza właśnie twarz była na środku. I tak właśnie działamy cały czas. No i dobra, gdy to zrobimy, to efekt powinien wyglądać tak. Oczywiście tutaj już na końcu nie mogę tak zrobić, bo po prostu wylatywałem już z kadru, ale widać właśnie ten efekt. Także to możemy sobie wyciąć i lecimy z kolejnym efektem. Dobrze, kolejnym efektem będzie efekt taki.
A wy subskrybujcie kanał. Czerwony przycisk jest na rzutce i zaraz wyląduje na mapie. Uwaga.
I aby go wykonać, po prostu potrzebujemy nagranie. Obojętnie jeszcze, albo to może być palec, albo to może być butelka w moim przypadku, obojętnie. Do tego potrzebujemy również przycisku subskrybuj. E, możecie go sobie wziąć poprzez wejście na YouTube'a i wpisanie, i wpisanie przycisk subskrybuj download, download. E, I o, mój, <laughs> e, chyba znajdziecie tutaj również jakiś przycisk. O, tu macie taką playlistę, mm, linka znajdziecie do niej w opisie. No i tu macie całą playlistę przycisków subskrybuj, które sobie możecie jakieś po prostu pobrać. No i dobra, słuchajcie, jeżeli już sobie właśnie taki przycisk subskrybuj yy, wrzucimy do naszego programu do montowania, teraz już po prostu łatwa sytuacja. Yy, jak to robimy? Po prostu dajemy tą warstwę na górze, to to w sumie podstawowe. Robimy to tak, przenosimy tak jak zawsze mm, ten kursorek na początek. Tutaj bierzemy sobie, yy, klikamy w kompasik, position, teraz yy, to motion mamy. Mm, w ogóle coś jest nie tak. O, dobra. Ustalmy, że chcemy na tym korku mieć, także mm, środeczek tego punkciku dajemy sobie na korek. Shift i strzałka w prawo, cyk. Teraz znowu shift, strzałka w prawo, znowu tutaj i znowu na, yy, no nakrętkę. Klikamy tutaj shift w prawo i ponownie yy, na nakrętkę. Możemy też to zrobić tak, że wyłączymy sobie kompasik przy opacity i dajemy sobie na przykład takie trzydzieści procent, abyśmy wiedzieli mniej więcej, gdzie jest ten, yy, na, ta nakrętka, a później sobie wrócimy do stówki. Ogólnie nie wiem czemu, ale coś mi tutaj yy, znika co chwilę ta, yy, ten, ten prostokącik, a nie powinien, nigdy nie właśnie mi nie, Yy, nigdy mi się nie chował. No ale no cóż, przy, w takim przypadku po prostu muszę klikać na ekran i się po jakimś czasie się pojawia. Także robimy w taki właśnie to sposób i zaraz widzimy się, jak to wykonam. No i dobra, jeżeli to zrobimy, ważne, żebyśmy właśnie to zrobili bardzo dokładnie, im dokładniej, im... Mm, można to też właśnie robić, że wiecie, co, yy, pre, co strzałka w prawo, co, no nie wiem, tam co jedną klatkę, sekundę, nie wiem, jak, no co klatkę, albo też właśnie shift i w prawo, co daje nam takie pięć klatek do przodu. Dobra, wróćmy do tej yy, naszej opacity, w sensie widoczności na sto procent, no i zobaczcie, da się, da się. Słuchajcie, na tej butelce znajduje się czerwony przycisk subskrybuj, zasubskrybujcie mój kanał właśnie teraz. Jak widzicie, wszystko ładnie, pięknie i dokładnie wyszło. Lecimy z kolejnym efekcikiem. A więc teraz pokażę wam, jak zrobić właśnie taki napis, który wygląda tak.
Ponad osiemnaście lat i kupi rzeczy na Ekipa Donosi w ciągu dwudziestu czterech godzin może wziąć udział.
I aby go wykonać, potrzebuję znowu jakieś nagrania, w którym tam mówimy, że tam łapeczki, tralalala. No jak w ogóle stworzyć taki tekst? Klikamy na klawiaturze kontrol T, bądź też yy, bierzemy tą tutaj opcję, obojętnie, obojętnie. Yy, klikamy tutaj, oczywiście musimy mieć włączone już to narzędzie. Klikamy kontrol A i piszemy na przykład dwieście like równa się nowy film, wykrzyknik. Dobra, co teraz? Teraz dajmy sobie to na całą tutaj naszą, całe nasze nagranie. I ważne, żebyśmy nie tymi tutaj pozycjami i tak dalej sterowali, bo w takim przypadku, no teraz akurat nic nie, się nie stanie, ale jeżeli powiększymy nasz, nasze, nasz obrazek, o, i teraz na przykład pozycję walniemy tak, to ucina nam resztę właśnie napisu. Dobra, także to nie ruszamy. Zjeżdżamy sobie w dół. Mm, dajmy sobie jakąś czcionkę, nie wiem, weźmiemy sobie jakąś pierwszą Unisansa na przykład. Unisans, cyk, cyk, dobra, mamy. Jak widzicie, właśnie mamy tutaj to ucięte, czyli no już nam się to zapisało, że tak powiem. Eee, w sumie nie wiem co, ale tu właśnie w tej pozycji to naprawimy. Teraz szybko jeszcze e, to tutaj ustawię. No trochę zrąbałem, że tak to nazwę. No ale no już szkoda, szkoda, no szkoda mówić po prostu. Dobra, mamy już tutaj, oj, sorka, dwieście łapek, mamy nasz piękny napis. I teraz chcemy, żeby on właśnie tak fajnie wyglądał, zmieniał kolory i w ogóle, i w ogóle. Dobra, na początku dajmy sobie może stroke. Stroke to jest po prostu e, no, obramowanie. I dajmy sobie je czarne, pyk. Mm, aha, sorry, kontrol A, trzeba właśnie zaznaczyć i teraz damy sobie czarny, proszę bardzo. No i dajmy sobie tak mniej więcej Te piętnaście myślę, że jest spoko. Dobra, piętnaście. I teraz jak zrobić, żeby to białe, mm, ten cały biały napis zmieniał kolor. Dobra, kontrol A, znowu dajmy sobie na przykład czerwony na początku. Spokojnie, spokojnie, wszystko będzie dobrze. Na razie tylko czerwony. Wchodzimy w efekt, efekty i wpisujemy change, e, change to color, albo change color. Mm, zaraz zobaczymy. Dobra, sorry, change color, jednak dobrze mówiłem. I teraz tak, change color bierzemy, tutaj bierzemy właśnie znowu ten, nie wiem, tą próbkę, nie wiem jak to nazwać, najeżdżamy tutaj, żeby wybrał ten czerwony. Yy, I co teraz? No, stoi w miejscu.
Ogólnie słuchajcie, dwieście.
Jak to zrobić, aby po prostu to zmieniało kolor? Yy, mamy tutaj taką opcję, jak widzicie, jak zmieniam, lecę w prawo, to zmienia się kolor. Dajemy sobie to na początek, dajemy sobie tutaj, mm, jak to nazwać, znowu ten stoper klikamy, zjeżdżamy na sam koniec i dajemy sobie to na jakąś wartość, nie wiem, dajmy na przykład tysiąc pięćset oczywiście. Mm, to jest jakaś testowa, bo zależy, zaraz, zaraz się właśnie dowiemy.
No i ogólnie słuchajcie, dwieście łapek pod tym.
No i jest spoko, jeżeli chcemy to przyspieszyć, to znowu jedziemy na koniec i to dajemy sobie na przykład na dwa tysiące. E, nie dwieście, albo patrzcie, dajemy sobie to na dwa tysiące, proszę, o, maksymalnie tysiąc osiemset, no dobra.
No i ogólnie słuchajcie, dwieście.
I mamy już tak szybciej. Jeżeli damy sobie mniejszą wartość, na przykład dwieście, to zauważcie, że teraz będzie ten kolor się bardzo, bardzo wolno zmieniać.
No i ogólnie słuchajcie, dwieście.
O, także dajmy sobie tutaj to na te tysiąc osiemset. Proszę bardzo. No i gitesik.
No i ogólnie słuchajcie, dwieście łapek pod tym filmem i robimy kolejny podobny taki odcinek, także dwieście łapeczek w górę, zostawcie łapkę i lecimy.
Dobra, lecimy z kolejnym efektem. Kolejnym efektem jest taki efekt.
A, a, szalony mi, takie, taka klimatyzacja.
I aby ten efekt wykonać, potrzebujemy ponownie nagranie.
Przychodzi baba do
I teraz bardzo łatwo. Po pierwsze, znaczy teraz damy sobie troszeczkę więcej efektów. E, damy sobie i efekt na mm, naszą twarz, i efekt na e, dźwięk. Po pierwsze, wpisujemy black, bądź też white, obojętnie. Oczywiście black, white. E, przenosimy tutaj, mamy czarną warstwę, wszystko pięknie działa. No i o to chodziło. Teraz trzeba wytłumić jeszcze nasz dźwięk. Oczywiście, jeżeli nas to nie zadowala ten efekt, możemy sobie jeszcze raz tak przesunąć, albo i nie. Przepraszam. Jeżeli ten efekt Was nie zadowala, a chcemy sobie bardziej, ale to bardziej e, powiększyć, że tak polepszyć naszą, nie wiem, żeby było po prostu ciemniej, wchodzimy w zakładkę kolor i tutaj dajemy sobie po prostu e, kontrast na maksa. Możemy sobie tutaj też blackiem, o właśnie, pięknie w dół, a white'em troszeczkę tak, no w sumie też i mniej. No ogólnie wszystkie możemy sobie po, e, pobawić. No i zrąbałem, fajnie. E, Jakby ktoś nie wiedział, jak to naprawić, to wchodzimy sobie w Workspace i klikamy reset. Tak o. <laughs> Lecimy teraz z dźwiękiem. Teraz wpisujemy tutaj sobie low pass, low pass, przenosimy, cyk i tyle.
lekarza, a ten lekarz to baba.
Proszę bardzo, efekt wykonany. Ok, kolejnym efektem będzie efekt slow motion, który wygląda aktualnie tak.
No i żeby go wykonać, po prostu
Tutaj są karty i...
wybieramy moment, w którym spadają te karty. Oczywiście klikamy na klawiaturze C, bądź też wybieramy właśnie tą optę, nie wiem, to narzędzie. Dobra, mamy. Teraz klikamy na klawiaturze, yy, po prostu klikamy na tą warstwę, trzymamy Alt, lecimy w prawo, no i nam się zdublowało. Teraz tak, tu mamy normalne,
Są karty i... Spadły. I...
normalne nagranie, tutaj mamy powtórzone, wyłączymy sobie dźwięk, e, klikamy tutaj e, oczywiście prawym przyciskiem myszki, speed duration, teraz dajmy sobie na takie, nie wiem, pięćdziesiąt, dajmy frame sampling na optical flow i już mamy, jak widzicie, zwolnione, ale nie są one jeszcze takie wolne, dajmy sobie dwadzieścia może, cyk. No i mamy zwolnione tempo. Po renderze właśnie aktualnie Enter, mi się to wyrenderowało, będzie płynne. Ale będą takie na ekranie, nie wiem jak to wam poka-, nie wiem jak wam to powiedzieć, ale będą się pojawiać właśnie takie rozmazania. O, zobaczcie. Widzicie, takie rozmazania są. Płynne jest przejście, ale są takie rozmazanka w niektórych miejscach. O, tutaj się przekształca dziwnie obraz. No i dobra, co jeszcze? Teraz możemy sobie jeszcze dać na przykład y, czarne paski, które można sobie zrobić w Photoshopie. E, przenieśmy sobie je tutaj. Oczywiście możemy, albo inaczej, zrobimy tak, przenieśmy sobie najpierw te paski. Cyk, cyk, cyk. Dobra, mamy. Teraz klikamy sobie prawym przyciskiem myszki, yy, przepraszam, lewym. E, znowu wracamy do zakładki kolor. No i teraz tutaj będzie troszkę zabawy. Ogólnie, po pierwsze to kontrast dajemy sobie tak na maksa, e, troszeczkę w dół. No ogólnie coś mniej więcej tak, aby to właśnie nie kształcić, polepszyć obraz, jak kto woli. Mm, ok, saturation też trochę w prawo. Dobra, teraz sobie wejdźmy tutaj w yy, wignetę i tutaj mamy amount. Ogólnie tu mamy biały, mm, a tu gdzieś powinien być również i czarny, ale czemu go nie ma? A, dobra, wiem, w prawo to jest biały, a w lewo jest czarny. No i teraz tutaj sobie te wartości tutaj według własnego uznania ustawiamy. No i takim cudem powstaje coś takiego.
Tutaj są karty i... Spadły.
No, do, można sobie dodać jakąś piosenkę w tle. No i mamy pięknie, ładny, wykonany efekcik. Ok, kolejnym efektem jest efekt, y, który właśnie prezentuje się tak.
To się obraziłem na tą dyscyplinę sportową.
No i aby wykonać ten efekt, potrzebujemy tylko i wyłącznie znowu na green screenie deszczu.
O, takiego. Oczywiście linka do niego znajdziecie w opisie. Przenosimy go sobie tutaj na naszą warstwę, ucinamy tam, gdzie trzeba. E, znowu e, Ultra Key, tak jak na początku braliśmy, przenosimy, bierzemy sobie tu, wyznaczamy zielony. No i tutaj sobie również na tą e, warstwę zmienimy to na czarno-białą, black and white. Proszę bardzo. No i zobaczcie, mamy piękny, ładny efekcik.
Kurde, znowu jutro do tej szkoły.
No, możemy też sobie właśnie znowu w kolory, kolor, albo wiecie co, inaczej. Weźmy tutaj e, i z tego poprzedniego weźmy po prostu kontrol C, Lumetri Color, kontrol V, no i pięknie.
Kurde, znowu jutro do tej szkoły.
No i efekcik gotowy. No i ostatnim efektem takim.
Jaki w ogóle świat jest piękny, że matka natura stworzyła takie, taką gałązkę, która tak się ukształtowała.
To jest czerwona, nie?
Teraz to wystarczy właśnie wejść w zakładkę kolor i tutaj tylko ta cała zabawa wygląda.
Świat, bo
Dobra, mamy naszą warstwę. No i tutaj emote dajemy sobie tutaj. To dajemy sobie na przykład takie. Tu dajemy sobie takie. Tutaj nie ruszamy. W sumie drugiego też nie ruszamy. To dajemy sobie tutaj. No i pięknie.
bo jest naprawdę piękny, przepiękny, gdyby nie świat, gdyby nie te kwiatki, to normalnie nie wiem co, no piękny świat. Pięciuś glacuś. Dobra, a więc jesteśmy już na końcu tego filmu. W opisie będzie link, możliwe, nie jestem pewny, do tych niektórych efektów, jeżeli w ogóle tak zrobię, ale wydaje mi się, że niektóre efekty będą właśnie w, link, w linku w opisie. Oczywiście tam będzie napisane na przykład to, co używałem w filmie do pobrania, no coś w tym stylu, ja to jeszcze sobie wykombinuję, jak będę wrzucać ten filmik. E, także jeżeli chcecie sobie pobrać, to zapraszam bardzo serdecznie, pobieranie jest darmowe, nie ma wirusów i tak dalej, z oficjalnej, znaczy z oficjalnej, no po prostu z bezpiecznej Mediafire stronki e, możecie sobie pobrać, link w opisie. A to ja już wam nie przedłużam i kończę ten filmik. Trzymajcie się do następnej niedzieli i siemanko, cześć!